Dzień dobry widzowie, w dzisiejszym napoboczu nowe B M W serii cztery nadchodzi, Czinger dwadzieścia jeden C powalczy o tytuł z Koenigseggiem oraz Audi e-tron w sportowej wersji z dopiskiem S. Zaczynamy. Przed prezentacją Mercedesa A M G G T cztery Door na targach w Genewie został zaprezentowany koncepcyjny czterodrzwiowy sportowy model oparty o napęd hybrydowy generujący około osiemset koni mechanicznych. Wtedy jednak biuro projektowe w Affalterbach zdecydowało, że model produkcyjny w wersji S będzie dysponować jedynie czterolitrową jednostką Twin Turbo V osiem o mocy sześciuset trzydziestu dziewięciu koni mechanicznych oraz dziewięciuset niutonometrów momentu obrotowego. Tymczasem przyłapano niedawno na szpiegowskich zdjęciach lekko zakamuflowane prototypy wyglądające właśnie jak, jak mocarny, zapowiadany wariant A M G G T cztery Door siedemdziesiąt trzy. Taki model może przyspieszać do setki poniżej trzech sekund, kiedy wspomniany sześćdziesiąt trzy S osiąga sto kilometrów na godzinę w czasie trzech i dwóch dziesiątych sekundy. Nie mamy jednak zbyt wielu informacji na temat nadchodzącego samochodu. Nie wiemy, jaki silnik elektryczny zostanie sprzęgnięty z benzynową czterolitrową jednostką, ani też jaki będzie zasięg samochodu w trybie w pełni elektrycznym. Wiemy jednak, że nowy A M G G T siedemdziesiąt trzy otrzyma subtelne zmiany zewnętrzne oraz wewnętrzne. Cenowo auto będzie stać z pewnością na szczycie gamy napędowej A M G G T cztery. B M W przygotowuje się do premiery najbardziej kontrowersyjnego modelu pocechującym się wielkimi nozdrzami B M W serii siedem oraz B M W X siedem. Znacznie trudniejszym do przełknięcia kąskiem będzie w tym wypadku nowa generacja B M W cztery, a zarazem też B M W M trzy oraz M cztery. Zapowiadający je koncept został zaprezentowany na ubiegłorocznych targach we Frankfurcie i zachwycił jedynie niektórych. Do niedawna mogliśmy jedynie snuć domysły dotyczące tego, że najprawdopodobniej B M W rzeczywiście oszalało i zdecydowało się na wielkie siekacze z przodu. Czytaliśmy z mocno zakamuflowanych prototypowych egzemplarzy, jednak w tym miesiącu wyciekło do sieci zdjęcie prezentujące produkcyjny model, a zarazem produkcyjny grill. Mając takie dane, niezawodne Kolesa kropka ru stworzyło wizualizację prezentującą najbardziej prawdopodobny wygląd nowych sportowych modeli B M W. Przednią część nadwozia znamy, gdyż same reflektory przypominają w dużej części te, które spotkać można w B M W serii trzy czy B M W serii osiem. Wszystko zmienia się jednak diametralnie w obrębie atrapy chłodnicy, która choć odnosi się do przeszłości marki i dawnej historii B M W, to jednak jest wręcz szokująca. Nowe B M W serii cztery będzie oferowane z kilkoma nowymi silnikami. Można spodziewać się wariantu czterysta trzydzieści i napędzanego dwulitrową turbodładowaną jednostką o mocy około dwustu pięćdziesięciu koni mechanicznych oraz czterystu niutonometrach momentu obrotowego. Do tego wariant M czterysta czterdzieści i oraz całkowicie nowe M cztery o mocy czterystu osiemdziesięciu koni mechanicznych. Mamy więcej informacji na temat osobliwie nazwanego Czingera dwadzieścia jeden C. Ten hybrydowy hipersamochód ma zmierzyć się z takimi tuzami jak Koenigseggiem oraz Bugatti i powalczy o rekordy prędkości. Otóż nowy nadchodzący pojazd ma przyspieszać do czterystu kilometrów na godzinę w jedynie dwadzieścia dziewięć sekund, zatem pobije Koenigsegga Regera. Pierwsza setka pojawiać się będzie na prędkościomierzu po jednej i dziewięć dziesiątych sekundy, zaś osiągnięcie trzystu kilometrów na godzinę zajmie mu piętnaście sekund. Prędkość maksymalna czterysta trzydzieści dwa kilometry na godzinę.
Czinger dwadzieścia jeden C ma być napędzany centralnie montowaną jednostką dwa osiemdziesiąt osiem V osiem z dwiema turbosprężarkami współpracującą z dwoma silnikami elektrycznymi napędzającymi przednią oś. Całkowita moc samochodu ma wynosić tysiąc dwieście pięćdziesiąt koni mechanicznych przy masie własnej wynoszącej tysiąc dwieście pięćdziesiąt kilogramów. Daje to rzadko spotykany stosunek mocy do masy jeden do jeden. Co prawda wspomniany hipersamochód nie trafił jeszcze do sprzedaży, ale kalifornijski producent planuje już kolejną wersję samochodu przeznaczoną stricte na tor nazwaną dwadzieścia jeden C Lightweight Track Configuration. Auto ma cechować się taką samą mocą, jednak ma być też odchudzone do tysiąca dwustu osiemnastu kilogramów. Ma produkować siedemset dziewięćdziesiąt kilogramów docisku przy prędkości dwustu pięćdziesięciu kilometrów na godzinę i pojedzie maksymalnie trzysta osiemdziesiąt kilometrów na godzinę. Auto oficjalnie zadebiutuje na targach w Genewie. Zadebiutował nowy Volkswagen Caddy, który w nowej generacji jeszcze bardziej balansuje pomiędzy segmentem samochodów użytkowych a osobowych, głównie z racji na jego nową platformę podłogową, a raczej nową starą M Q B. Tak teraz Caddy dzieli konstrukcję między innymi z Volkswagenem Golfem, co powinno znacząco wpłynąć na komfort podróżowania. Zdaniem producenta jest to najbardziej praktyczny i oszczędny model w historii. Na liście opcji wyposażenia znajdzie się wielki panoramiczny dach, cyfrowe zegary, LEDowe reflektory, ekran systemu multimedialnego o przekątnej dziesięciu cali czy osiemnastocalowe aluminiowe felgi. Na pokładzie jest też mnóstwo systemów bezpieczeństwa, a między innymi układ monitorowania martwego pola, adaptacyjny tempomat i asystent cofania z przyczepą. W palecie jednostek napędowych znajdziemy diesla dwa zero T D I oraz benzynowy jeden pięć T S I w wariantach zasilanych benzyną oraz C N G. Pod względem stylistyki niby nie zmieniło się wiele, ale i tak z uwagi na zachowawczość waga sądzę, że to wielki krok do przodu. Jedną z większych nowości jest tylne oświetlenie, które powiększono i sięga teraz wyżej. Tylna szyba zaś schodzi nisko i przywodzi na myśl Skodę Scalę. Nowy Mercedes A M G G L sześćdziesiąt trzy S Coupe to bez wątpienia pokaz możliwości inżynierów z Affalterbach. W swoim topowym wariancie oferuje teraz sześćset dwanaście koni mechanicznych wyciąganych z czterolitrowego benzyniaka V osiem z podwójnym doładowaniem. Warto wspomnieć, że podobnie jak wariant bez literki S to pojazdy typu mild hybrid, które zużywają mniej paliwa przy spokojnej jeździe. Obecność instalacji czterdziestoośmiowoltowej przekłada się też na większą skuteczność aktywnego zawieszenia oraz innych systemów wpływających na właściwości jezdne tego samochodu. Nowy S U V w stylu coupé rozpędza się do setki w trzy i osiem dziesiątych sekundy, a prędkość maksymalna standardowo jest ograniczona elektronicznie do dwustu pięćdziesięciu kilometrów na godzinę. Kaganiec można zdjąć i wtedy osiągniemy nim dwieście osiemdziesiąt kilometrów na godzinę. Gama modelowa elektrycznych Audi nieustannie rośnie i rozszerza się, a firma z Ingolstadt ma tu wielkie plany. Teraz nadchodzą sportowe elektryczne warianty z literką S w nazwie. Audi e-tron S oraz e-tron Sportback S mają wykorzystywać do napędu układ trzech silników elektrycznych. Dwa z nich są zamontowane na tylnej osi. Ten układ pozwoli na wygenerowanie mocy równej czterysta trzydzieści pięć koni mechanicznych oraz osiemset osiem niutonometrów momentu obrotowego. To spory wzrost względem zwykłego e-trona pięćdziesiąt pięć Quattro, dysponującego mocą trzystu sześćdziesięciu koni oraz pięciuset sześćdziesięciu jeden niutonometrów.
Dodatkowy boost pozwoli na osiem sekund dysponować mocą pięciuset trzech koni oraz dziewięciuset siedemdziesięciu trzech niutonometrów. Te dane pozwalają osiągać setkę w cztery i pół sekundy oraz prędkość maksymalną równą dwieście dziesięć kilometrów na godzinę. Oprócz korzyści związanych z wydajnością, trójsilnikowy układ napędowy umożliwia elektryczne wektorowanie momentu obrotowego. To natomiast przełoży się na zwinność oraz umożliwi szybkie pokonywanie zakrętów i czerpanie przyjemności z jazdy. Audi e-tron S ma dysponować baterią o pojemności dziewięćdziesięciu pięciu kilowatogodzin, którą będzie można naładować od pięciu do osiemdziesięciu procent w około trzydzieści minut przy pomocy szybkiej ładowarki o mocy stu pięćdziesięciu kilowatów. Zasięgu nowego modelu nie podano. Od strony stylistycznej nowe usportowione elektryki mają otrzymać nowy pakiet stylistyczny zwiększający aerodynamikę oraz zmniejszający zarazem opór samochodu. Modele w standardzie będą dostarczane z dwudziestocalowymi obręczami kół ze stopów lekkich. Cztery lata temu mała firma o nazwie lazareth zaprezentowała czterokołowy motocykl o nazwie L M osiemset czterdzieści siedem napędzany silnikiem Maserati V osiem o mocy czterystu siedemdziesięciu koni mechanicznych. Teraz producent pokazuje kolejny model o nazwie L M czterysta dziesięć w nieco mniej szalonej formie. Tak samo jak wspomniany wcześniej projekt, ten również posiada cztery koła. Największą zmianą względem L M osiemset czterdzieści siedem jest rodzaj napędu. Zamiast wspomnianej V osiem teraz na pokładzie zamontowano wysokoobrotowy czterocylindrowy silnik dziewięćset dziewięćdziesiąt osiem centymetrów sześciennych ze znakomitej Yamahy R jeden. Jeśli spojrzy się na sam motocykl, to od razu w oczy rzucają się również inne niestandardowe rozwiązania. Przede wszystkim nie ma tu nawet najdrobniejszej owiewki, a siedzisko zostało przesunięte mocno do tyłu, przez co wymusza dość niewygodną pozycję leżącą. Volkswagen potwierdził datę premiery nowego Volkswagena Golfa G T I. Zostanie on pokazany na targach w Genewie w przyszłym tygodniu. Przód niemieckiego hot hatcha zapowiada się dość agresywnie. Zwracają tu uwagę duże wloty powietrza w zderzaku i wkomponowane w niego oświetlenie w postaci dziesięciu sześciokątnych diod L E D. Podobne rozwiązanie znaleźć można w aktualnym Megane R S. Nowe G T I dostanie do napędu układ hybrydowy o mocy dwustu czterdziestu pięciu koni mechanicznych oraz standardowy napęd benzynowy o mocy dwustu dziewięćdziesięciu koni mechanicznych. Co ważne, Volkswagen nie rezygnuje też z obecności diesla w tym sportowym kompakcie, zatem pojawi się też wariant G T D. Niecały miesiąc po premierze nowego Seata Leona doczekaliśmy się także debiutu jego sportowej odmiany, a mianowicie Cupra Leon. Hiszpanom udało się podkreślić jego dynamiczny charakter dzięki ostrzejszemu pakietowi stylistycznemu, dokładkom zderzaków oraz dużym wlotom powietrza. Z tyłu znalazł się niewielki dyfuzor oraz dwie końcówki wydechu wykończone miedzianym lakierem. Tego rodzaju miedziane wstawki znajdziemy też we wnętrzu. W bazowym wydaniu będzie to samochód napędzany hybrydowym układem łączącym moc silnika jeden cztery T S I z silnikiem elektrycznym. Sumarycznie dwieście czterdzieści pięć koni oraz czterysta niutonometrów. Maksymalny zasięg w trybie elektrycznym wyniesie nie więcej niż sześćdziesiąt kilometrów. Dziękujemy za Waszą obecność i cierpliwość i zachęcamy do oglądania dziś wieczorem nowego odcinka Top. Do zobaczenia.